Co to kurwa pisze? Ręcznym, na ręcznym jadę. Witajcie moi widzowie. Kupiłem kompota jeden osiem. Valvetronic. Najgorszy silnik powiecie. Też to powiedziałem jak kupiłem. Ale w dobrych pieniądzach. Więc czemu by nie brać takiego rodzynka? Oczywiście problem e, zaraz po zakupie, o czym wiedziałem oczywiście, to pobór oleju. Poprzez oczywiście albo nieoczywiście wadliwe uszczelniacze wymieniłem i cieszę się na razie e, wygodnym, można powiedzieć wygodnym autem, bo jest to Kompot E czterdzieści sześć. Wygodne auto, tanie, silnik jak się ogarnie, to bardzo fajnie jeździ. No i co, za małe pieniądze można mieć dobre auto. Competition ładnie podaje. Kurwa, sarna wleciała. Ja pierdolę. Prawie sarnę przyjebałem. Ledwo wyhamowałem. <laughs> O kurwa. Ja pierdolę, tego się nie spodziewałem. Kompota bym rozbił na filmie. Ja pierdolę. No i to jest właśnie to. Jedziesz i dosyć wolno jechałem. Dobrze, że się skupiłem na, na patrzeniu na drogę, bo bym przypierdolił. Ja pierniczę. No nieźle. Ach, aż się zagotowałem. Żartowałem. Całe szczęście hamulce są dosyć dobre. Chociaż wracając do hamulcy w E czterdzieści sześć w kompocie, w tym, z tym silnikiem, e, no mi się ogólnie te hamulce... Kurwa, co ja będę pierdolił o hamulce? A tak informacyjnie, jeżeli macie jakieś fajne auto do ogrania, to piszcie do mnie. Piszcie do mnie na TikToku, na fejsie. Ogram wasze auto, postaram się zrobić to jak najlepiej. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i taka to jest chillerka w kompocie. Chillerka w kompocie. Chilluje się w kompocie. I co tu więcej chcieć? I truja.